Witam wszystkich serdecznie, już jakiś czas nie nagrywaliśmy. Chciałem pokazać, dzisiaj będziemy łowić na, na przynęty z kapsli, czyli tak zwane bottlecap. Wygląda to mniej więcej tak. Będziemy łowić również na, na koguty, tak jak wczoraj obiecałem. Na koguty, które wczoraj wieczorem zrobiłem. Dzisiaj tak troszeczkę odmiennie, ponieważ będziemy się starali łapać jak najmniej na gumy. Mamy około trzech godzin łowienia, zanim się zrobi ciemno. Będziemy testować pierzaki i właśnie przynęty bottlecap, czyli z kapsli.
Boczny trok.
Tak, o, jeszcze Aaron. Aaron będzie jeszcze próbował na boczny trok, tak standardowo.
Standardowo.
Jest ryba. Mamy pierwszą rybę. Pierwszy rzut dzisiaj na przynętę z kapsla, bottlecap. Ale zażarł. O Jezu. Zobaczcie, czy wygląda to tak. O, stoi, stój, stój. O, mamy akurat rybę. Aaron akurat jak nagrywaliśmy. Jest kolejna rybka. Kolejny. O, znowu szczupaczek, tym razem na boczny trok.
Nie, jeszcze
Jeszcze spadł. <laughs> Odgryzł? Zobacz, czy jest... Nie, spadł, nie odgryzł. Od razu rybka wraca do wody. Dwa rzuty. Który? Drugi? Drugi rzut zrobiłeś, nie?
Tak.
Drugi. To Aaron zrobił dwa, ja, ja jeden, mamy już dwie rybki. Łowimy dalej. Aaron miał na boczny trok, ja na przynętę z kapsla.
Mamy rybkę. Powoli. O, szczupaczek.
Duży. Na gumę.
Na gumę.
Trzeci już dzisiaj, a łowimy może, nie wiem, zaledwie z dziesięć minut.
O, tak, za bok.
Za bok? Nie, szczupaczek normalnie. Co jest? Szczupaczek? Nie, szczupaczek za ogon. Ojejku.
Tak myślałem właśnie. O, aż na wylot.
Ekstra. Właśnie przyszedł do nas kolega Michał, będzie z nami łowił. Michał też dzisiaj będzie wędkował na, na, na gumę, ewentualnie na bottlecap, tak jak my. Na razie mamy już kilka rybek, a jesteśmy około dziesięć minut. Brania są dzisiaj bardzo dobre, mamy troszeczkę wiatr, ale da się łowić. Tutaj na tej główce widzimy strasznie sandacz rozgania, więc na razie próbujemy się do niego dobrać, lecz nie idzie. Ciężko, będę jeszcze zaraz tutaj próbował na koguty, ale widać dużo ataków sandacza, właśnie strasznie rozgania rybki. Będziemy próbować. Mamy kolejną rybkę na boczny trok. Okonek będzie?
Nie wiem. Może być wszystko.
Chyba okoń, nie? O, okoń, garbus ładny.
Jaki?
Ładny. Garbusek.
No taką gumeczkę.
No, herbatkę z pieprzem, tak?
No.
Chłopaki dalej wędkują. Na razie nie mamy żadnych brań, tylko tyle co na początku mieliśmy. Próbowałem już łowić na koguty, na, na, na bottlecap, na, na gumy. Jakieś tam brania są. Aaron jeszcze no, przed chwilą złapał jednego okonia. Chociaż jest na razie jakby stop, też ryba przestała chodzić wierzchem. Przed chwilą jeszcze sandacze rozganiały. Teraz nie ma już nic, jest, jest woda martwa. Próbowałem złapać bolenia, bo widziałem przy, przy warkoczu pokazał się ładny boleń. Niestety, niestety nie udało się. Będziemy szli jeszcze zaraz kilka główek w górę. Zobaczyć jeszcze może z dwie, trzy główki przejdziemy. Może tam będą jakieś szczupaczki. Spróbujemy jeszcze coś złapać na koguta, bo na razie nie mieliśmy żadnej, żadnej rybki na koguta dzisiaj. Na razie Michał próbuje, próbuje złapać jakiegoś szczupaczka, Aaron próbuje na boczny trok. Na razie dzisiaj boczny trok wygrywa, ponieważ Aaron złapał bodajże dwa szczupaczki i chyba trzy okonie. Ja złapałem na razie dwa szczupaczki. Michał dopiero do nas dołączył jakieś pół godzinki temu, na razie nie ma jeszcze żadnej ryby. Będziemy próbować. Jest kolejna rybka na boczny trok, już mieliśmy zmieniać główkę. No daleko wziął, nie? Bardzo daleko. Jest okonek.
Super. Jest kolejna ryba. Znowu Aaron daleko okonie dopadł. Nie, no nie zmienimy tej główki. No kurde mole, nie, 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 nie damy rady, bo Aaron co rzut ryba, co rzut ryba teraz.
No chyba dobrze, nie?
No dobrze, dobrze, no. Dla kogo dobrze, dlatego dobrze, nie?
Wszystkie jednakowych rozmiarów.
Ta, jeden rocznik.
Hmm.
Ostatni rzut i idziemy, okej?
Jedna ryba, jeden rzut.
Jedna ryba, jeden rzut, okej. <laughs> Idziemy już na następną główkę, tutaj mamy obrzucane. To była pierwsza nasza główka dzisiaj. A już mieliśmy jakieś rybki. Idziemy zobaczyć jedną główkę w górę. Może będą jakieś szczupaczki. Tam raczej na okonia nie liczymy.
Jest.
Leszcze? O właśnie, chciałem powiedzieć jeszcze, Aaron na tej główce, na której teraz będziemy, miał ostatnio pięknego leszcza na boczny trok. Za, za brzuch zaczepił.
Podbierak nie umie.
Tak, trzymał go dość, dość, dość długo na wędce, ale niestety, niestety nie udało się ryby podebrać, leszcz się wypiął. Szkoda trochę, bo, bo był to jedyny leszcz w tym roku. Nie mieliśmy za dużych leszczy, mieliśmy do, do kilówki same. Nie było po prostu leszcza na Odrze, trzeba byłoby dłużej ponęcić, a niestety nie pozwoliło nam na to, no mi praca nie pozwoliła.
I szkoła.
Tak, Aaronowi szkoła. Nie było za bardzo czasu. I pogoda. Jesteśmy na następnej główce. Tak, tutaj Aaron miał tego leszcza. Kończymy już na dzisiaj wędkowanie. Zrobiliśmy cztery, cztery główki obłowiliśmy.
Strasznie zimno jest.
Tak, już zimno teraz się na wieczór robi.
Jeszcze rękawiczek nie wziąłem.
Prawdopodobnie, prawdopodobnie rano będzie na minus. Łowiliśmy tam, mieliśmy kilka szczupaczków, były okonie. Aaron dzisiaj tutaj na boczny trok nałapał najwięcej. Kolega Michał nie miał nic, ja miałem, miałem dzisiaj dwa szczupaczki. Trochę nazrywałem, trafiliśmy, woda spadła i
Zaczepowe główki się porobiły.
tak, tak, główka teraz jest bardziej odkryta i można łapać bliżej nurtu, a jak wiadomo przy nurcie kamienie, zaczepy, tak, drzewa leżą zatopione.
Drzewa.
Yy, następny filmik postaramy się nagrać na boczny trok, bo jak obiecaliśmy już kilka filmików temu, ten boczny trok miał być. Yy, nagramy może jutro, jutro chyba, nie? Jak będzie, jak będzie czas, tak, jutro postaramy się nagrać coś na boczny trok.
No tak.
Tak więc zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do komentowania filmów.
Oglądania.
Tak, bardzo dziękujemy za te pięćdziesiąt subskrypcji. Mamy konto zaledwie, nie wiem, dwa tygodnie, a już jest pięćdziesiąt subskrypcji. Bardzo za to dziękujemy, tak więc pozdrawiamy wszystkich i do zobaczenia.
Do zobaczenia.